Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak przykręcić klamkę do drzwi. Więc tak, mamy dwie takie części. O. Jedną część to są drzwi łazienkowe, jedną część sobie wkładamy tak. Później trzpień wkładamy przez zamek, tak żeby wszedł do klamki. Z drugiej strony wkładamy drugą klamkę. Dobra, teraz trafiło. I teraz tak, mamy tutaj dwa otwory, jeden i drugi. I w komplecie mamy takie dwie długie śruby. I w tym celu trzeba przewiercić drzwi, czyli dobrać odpowiednie wiertło, tak żeby było troszkę grubsze od naszej śruby. Podczas wiercenia muszę starać się trzymać wiertarkę prostopadle do drzwi. Dobra, teraz sobie skręcę z góry. Jeszcze gdzie wkłada się śrubokręt, to należy od wewnątrz, ale że to jest w domu i nie grozi nam tutaj jakieś włamanie. Raczej to może być od zewnątrz. Biorę śrubokręt krzyżakowy. Tutaj palcem przytrzymuję tą nakrętkę. No i trzeba jakoś to ze sobą skręcić. O. Już złapało. Teraz trzeba przewiercić dziurę na dole. Sprawdzam, czy idzie prostopadle. Jest dobrze. Kręcę dalej, wiercę dalej. Dobra, przeszło na drugą stronę. O, widzicie? Też troszeczkę pod skosem. Dlatego jeszcze należy rozkalibrować. Rozkalibrować z drugiej strony. No i wkładam teraz drugą śrubę. Tutaj nakrętkę. Dobra, teraz chyba widzę, że wskoczyło. Klamka przykręcona. Dobra, tutaj nie mamy łazienkowych drzwi, czyli nie mamy tego trzpienia, który nam jakby ustawił ten szyld pionowy w pionie. Dlatego, dlatego w takich zwykłych drzwiach, jak nie mamy bolca na dole, to sobie tutaj ustawiam cztery i dwa, cztery i dwa, jest dobrze. I teraz na dole wkręcam wkręta, tak żeby po prostu zablokować. No i można by to oczywiście wkrętami zrobić na gotowo. O. I z drugiej strony tak samo przykręcić i mielibyśmy gotową klamkę. No i być może tak zrobię, ale muszę znaleźć jakieś fajniejsze wkręty. Dobra, mam trochę fajniejsze wkręty niż te czarne.
Tak. Tego też wykręcę. O, proszę. I z drugiej strony wystarczy włożyć, ustawić według metra trzy i trzy, dobrze. I najpierw robię dziurę, najpierw przykręcam takim trochę brzydszym wkrętem, ale za to, ale za to ostrym. Wkręcam też taki sam wkręt do góry. No i teraz wykręcam tego wkręta fosfatowanego i wkręcam ładniejszy wkręt w kolorze złotym. I to samo robię na dole. No i klamka działa.